Witamy Was, nasi kochani. Jesteśmy w samym centrum Aten, przy budynku parlamentu na Syntagmie. I udajemy się tutaj z miejsca Syntagmy do katedry katolickiej, która jest tutaj nieopodal. Jakbyście chcieli trafić, jesteście na placu Syntagma i udajecie się tutaj oto tą drogą cały czas i będzie katolicka katedra, do której się udajemy, świętego Dionizosa. A więc idziemy. Dzień dobry, jest i Wioletka. Idziemy, proszę Państwa. Tutaj tą drogą, która właśnie przechodzi przed budynkiem parlamentu, udajemy się na prosto. Teraz, jak sami dobrze wiecie, w Grecji są takie same przepisy, jest czerwone światło. Przechodzimy, wszyscy idą. Tu żadne prawa nie obowiązują, a więc uważajcie na pasach w Atenach, bo wcale nie jest powiedziane, że się wam uda przejść na zielonym świetle. To jest taki drugi Bangladesz. Każdy ile ma siły na przeżycie, to przeżywa. Słabsi odpadają. Słabsi są przejechani normalnie, nawet na pasach. A więc tak, daleka, posunięta jesień, początek listopada, a tutaj zobaczmy, 30 stopni. To jest Grecja.
A więc proszę Państwa, tą drogą od Platii Syntagma, od parlamentu greckiego idziemy cały czas prosto. Po 200 metrach dochodzimy, tutaj jest Narodowy Bank Grecki i naprzeciwko witamy nasz Kościół katolicki, katedrę katolicką właśnie tutaj pod wezwaniem właśnie świętego Dionizosa Aeropagite. A więc to był uczeń świętego Pawła. Oczywiście z dzieł apostolskich wiecie, jak to się stało, że święty Paweł się nawrócił i miał ucznia właśnie tego tutaj świętego Dionizosa. I ten, wyobraźcie sobie, święty Dionizos został pierwszym biskupem Aten.
Ateny, stolica starożytnej Grecji, znane są z fascynującej historii i zabytków. Jednak czasem miejsca równie ważne, choć mniej znane, pozostają w cieniu. Jednym z takich miejsc jest Bazylika Katedralna świętego Dionizego Areopagidy, zlokalizowana w centrum Aten. To nie jest kolejny kościół w Atenach. Jest to główny kościół rzymskokatolicki w Atenach i siedziba rzymskokatolickiego arcybiskupa miasta. Szczególne znaczenie ma poświęcenie Bazyliki Katedralnej świętemu Dionizemu. Święty Dionizjusz był uczniem apostoła Pawła i pierwszym biskupem Aten. Był prawdziwym pionierem religijnym w Atenach i od tego czasu jego wpływ na lokalną społeczność katolicką jest ogromny.
Dionizy, pochodzący ze znakomitej w Atenach rodziny, przyszedł na świat wkrótce po narodzeniu Chrystusa Pana.
W pogańskich wychowany zasadach, a wysokie w naukach odebrawszy wykształcenie, oddawał się ze szczególnym zamiłowaniem filozofii i astronomii, chcąc zaś w tej ostatniej większej jeszcze nabrać biegłości, 25-letni młodzieniec udał się do Heliopolis w Egipcie, gdzie z dawna słynni byli tej nauki mistrze. Podczas gdy tam przebywał, nastąpiła śmierć krzyżowa Chrystusa Pana, a przy niej owo zaćmienie słońca, które przez 3 godziny trwając, świat cały ciemnością okryło. Zdumiony wielce Dionizy zdarzeniem tak cudownym, gdyż jako uczony astronom wiedział dobrze, iż w tej porze żadne zaćmienie słońca nie przypadało, wyrzekł te słowa Duchem Bożym natchnione. Albo Pan Bóg, Stworzyciel świata, cierpi, albo się budowa świata stworzonego rozpada. I zaiste, czyżby własnym ludzkim rozumem mógł był pojąć, że ten, co wszystko stworzył, mógł cierpieć? Powróciwszy do Aten, gdzie zasłynął nauką i wymową, Dionizy, piastując rozmaite miasta i Rzeczypospolitej urzędy, wyniesiony też został na godność sędziego Areopagu. Areopag była to rada starszych, jakoby senat, którego mądrość i sprawiedliwość tak wysoko była ważona, iż obce nawet narody poddawały się jego sądom i wyrokom. W tej to właśnie porze apostoł Paweł Święty światłość Ewangelii Świętej do Aten wnosił i gdy w Areopagu Chrystusa Pana zmartwychwstałego opowiadał, a wszyscy odpowiedź mu dali, iż po raz drugi słuchać go mieli, uczeńszy od innych Dionizy wdał się w rozmowę z apostołem, który go pytał, co by za Boga chwalili w owym przesławnym mieście. A on, oprowadzając Pawła Świętego po kościołach Marsa, Herkulesa, Merkurego i innych, zbliżył się z kolei do ołtarza, na którym apostoł wyczytał te słowa: Bogu nieznajomemu, i spyta, cóż to za Bóg nieznajomy. Nie zjawił on się jeszcze między bogami, odpowie Dionizy, ale ma przyjść i królować na ziemi i niebie, a królestwu jego nie będzie końca.
To słysząc apostoł począł rzucać szczęśliwe ziarno na dobrą ziemię, oznajmując mu, iż Pan Bóg ów już przyszedł, narodził się z Maryi, cierpiał dla zbawienia ludzi i umarł właśnie, kiedy się słońce po wszystkim świecie zaćmiło, po czym zmartwychwstał i w niebo wstąpił. Znajże go, dodał, a służ mu, on to jest Syn Boży, Pan nasz.
Zobaczmy, trwają przygotowania do ślubu Filipińczyków. Tutaj dużo w Atenach jest Filipińczyków pochodzenia z Filipin, mieszkańców tego kraju, a więc są przygotowania do ślubu. Zobaczcie, jak pięknie to wszystko wygląda. No taki naprawdę dla nas egzotyczny larytas.
A więc, nasi mili widzowie,
Uczestniczyłam w ślubie filipińskim, przepiękny był.
niestety nie mogliśmy nagrywać, nie wypadało, ale widzieliście urywki z wyjścia młodej pary z kościoła. I zobaczcie, jakie to piękne przeżycie w takim egzotycznym miejscu w Atenach. Filipińskie wesele zobaczyć na własne oczy.
Było egzotycznie. Większość mszy po angielsku. Wyznanie chyba miłości było w ich języku, tak przynajmniej się wydaje. No naprawdę fajne przeżycie, inne niż nasze polskie.
A więc może wam się uda, tak jak nam, przez przypadek trafić na jakieś egzotyczne Wesele, zaślubiny w kościele katolickim, w katedrze katolickiej w Atenach.
Pani, która organizowała ten ślub, nic nie miała przeciwko, że są obcy ludzie z zewnątrz, tylko powiedziała, poproszę tylko, żeby były pierwsze trzy ławki dla gości, a można wszystko robić, tylko być grzecznym i grzecznie oglądać.
A więc z tym pozytywnym przesłaniem pozdrawiamy Was, kończymy tego vloga. Zapraszamy na nasze dalsze podróże po Atenach, po dziwnych miejscach, których często pewnie turyści nie zwiedzają.
A jak znając nas, to wiecie, że my zawsze chodzimy tam, gdzie inni nie wchodzą.
A więc do zobaczenia w następnym naszym vlogu z innego dziwnego miejsca w Atenach. Pa, pa!